Łoś jest symbolem Kampinoskiego Parku Narodowego, dlatego widnieje na znaku Misji Kampinos. Znak jest przyznawany w trzech kategoriach: produktu, usługi i inicjatywy. Produktem mogą być na przykład kosz wiklinowy, lokalne przetwory, serwetka. Usługą na przykład spływ kajakowy, zielona szkoła czy karczma. Inicjatywą festiwal czy cykl zajęć szkoleniowych. Są one oceniane według określonych kryteriów merytorycznych przez kapitułę. Szczegóły określa regulamin. Łącznie branych jest pod uwagę sześć kryteriów: powiązanie z regionem, jakość, przyjazność dla środowiska, przyjazność dla mieszkańców i klientów, wyjątkowość, współpraca w ramach programu Marka Lokalna Misja Kampinos. By móc używać znaku, produkt, usługa lub inicjatywa musi uzyskać odpowiednią liczbę punktów. W każdej kategorii może uzyskać maksymalnie trzy punkty. Szczegóły warunków przyznawania znaku i współpracy są określone w regulaminie. Łączy nas wspólny cel – wsparcie lokalnej przedsiębiorczości i budowanie sieci wspólnoty. Zapraszamy do współpracy. Więcej informacji na stronie w w w kropka misja kampinos kropka p l.